Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Maksymilian Skrzypczak, Układ Sił. Dzisiaj moim oraz Państwa gościem jest pan pułkownik rezerwy Dariusz Dachowicz, Państwowa Akademia Nauk Stosowanych w Chełmie i współpracownik Układu Sił. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Maksymilianie, dzień dobry państwu.
Dzisiaj porozmawiamy o bezpieczeństwie w Europie, o NATO, o roli Amerykanów oraz Polski w kształtującym się nowym systemie bezpieczeństwa. I z tej okazji chciałbym Państwu polecić książkę autorstwa Aureliena Duchesne, Putin przeciw Zachodowi, francuska analiza rosyjskiego zagrożenia. Jestem na początku lektury i chcę ją polecić w imieniu Układu Sił oraz zaprzyjaźnionego z nami wydawnictwa Prześwity. I chcę też przy tej okazji Państwu polecić nasz nowy numer Czas Decyzji. Aurélien Duchesne również zaszczycił nas swoim artykułem właśnie w kontekście francuskiej obecności w NATO, tego jak Francuzi generalnie postrzegają obecny układ bezpieczeństwa vis-a-vis Rosji.
Subskrybuj nasz kanał. Znajdziesz tu wiele ciekawych audycji, wnikliwych komentarzy i wywiadów z najlepszymi polskimi oraz zagranicznymi ekspertami.
Natomiast dzisiaj z panem pułkownikiem chciałbym poruszyć temat dosyć świeży, mianowicie okazało się w tym tygodniu, że Stany Zjednoczone zamierzają oddać dwa z trzech kluczowych stanowisk operacyjnych dowódczych w sojuszu pod skrzydła europejskie. Chodzi o stanowisko w Neapolu, które mają objąć od Amerykanów Włosi, oraz stanowisko, co ciekawe, znajdujące się na terenie Stanów Zjednoczonych, bo w stanie Virginia, które ma trafić pod skrzydła Wielkiej Brytanii. Co ciekawe, to są dwa z trzech stanowisk. Trzecie stanowisko, mianowicie dowództwo Sił Połączonych NATO, które znajduje się w Holandii. Przewodnictwo nad tym stanowiskiem ma objąć polski czterogwiazdkowy generał. O tym, kto to dokładnie będzie, to jeszcze te informacje nie zostały podane. I o Polsce myślę, że jeszcze porozmawiamy w dalszej części programu, natomiast na początek chciałbym pana pułkownika zapytać, co taki ruch świadczy o perspektywie Stanów Zjednoczonych na NATO w obecnej sytuacji?
Jesteśmy po wydaniu przez Stany Zjednoczone Narodowej Strategii Bezpieczeństwa, to jest pierwszy dokument, i również Narodowej Strategii Obrony. I tak naprawdę te oba dokumenty materializują się właśnie między innymi w tym ruchu, który Amerykanie wykonują.
Krótko mówiąc, w mojej ocenie oni chcą, abyśmy my, Europejczycy, wzięli odpowiedzialność za obronę i za działania na teatrze europejskim, żebyśmy to my odgrywali tą kluczową rolę jako element sił NATO. Ale zaznaczyć należy, że jednocześnie oddając stanowiska, tak jak pan Maksymilian, tak jak pan stwierdził, Amerykanie zagwarantowali sobie stanowiska na poziomie dowództw taktycznych, czyli będą dowodzić komponentem morskim, będą dowodzić komponentem powietrznym i będą dowodzić i dowodzą już komponentem lądowym. Więc tak naprawdę i oczywiście są, generał Grynkewich dowodzi całością sił, które mają być wykorzystywane ewentualnie przez NATO. Więc w mojej ocenie jest to ukłon w stronę sojuszników, podkreślenie też roli Polski jako tego partnera wiarygodnego i solidnego, a z drugiej strony utrzymanie kluczowych elementów, na które będą mieli wpływ Amerykanie. Więc tak naprawdę można powiedzieć, że nie stracą kontroli, a jednocześnie doceniają innych, pokazują, że to Europejczycy mają wziąć odpowiedzialność za to, co się dzieje w Europie.
To, co pan pułkownik powiedział, trochę kłóci się z takim intuicyjnym, że tak powiem, chłopsko-rozumnym poglądem, to znaczy, że Amerykanie by chcieli odejść od szczegółowego, takiego detalicznego zarządzania kwestiami bezpieczeństwa w Europie i owszem zachować pewien wpływ, natomiast na bardziej ogólnym poziomie. Natomiast pan pułkownik powiedział, że Amerykanie owszem oddają właśnie te najwyższe stanowiska ogólnej koordynacji, ale z kolei zapewniają sobie stanowiska taktyczne. Czy to w takim razie znaczy, że Amerykanie chcieliby pójść niejako wbrew tej intuicyjnej koncepcji, czyli że oddać Europejczykom ogólne zarządzanie NATO, ale jednak samemu wciąż być uwiązanym na poziomie decyzji taktycznych, na poziomie szczegółowych działań?
Bezwzględnie w mojej ocenie Amerykanie, pomimo tych działań, które podejmują, Nie chcą zrezygnować z przewodzenia w NATO. I na pewno nie leży to w ich interesie narodowym. Pomimo tego, co zawarli w swoich dokumentach narodowych, Stany Zjednoczone samodzielnie nie będą w stanie przeciwstawić się na przykład Chinom, Rosji i powiedzmy Iranowi, tudzież Korei Północnej. Samodzielnie mówię. Oczywiście przeciwko każdemu z tych państw będą w stanie realizować swoją linię polityczną i to robią. Przecież skutecznie wsparli Izrael w działaniach przeciwko Iranowi. Teraz naciskają, dodatkowo dociskają Iran i pokazują, że oni dysponują potencjałem, który może doprowadzić do wywrócenia reżimu. Chociaż wbrew tym wszystkim informacjom wydaje mi się, że będzie to troszeczkę trwało. I jakieś na pewno, bo mówi się o pewnych porozumieniach, o próbie zawarcia pewnych porozumień między Iranem a Stanami Zjednoczonymi. Iran na pewno nie zrezygnuje, to jest moja subiektywna ocena, na pewno nie zrezygnuje z produkcji, czy z produkcji, nie z produkcji, tylko z działań ukierunkowanych na pozyskanie broni jądrowej i również nie zrezygnuje z programów rakietowych, bo gdyby tak się stało, to natychmiast izraelskie samoloty byłyby praktycznie codziennie nad Iranem i wykonywały naloty na cele, które byłyby z punktu widzenia Izraela, stanowiłyby zagrożenie z punktu widzenia Izraela. Wzbogacanie uranu niestety będzie realizowane przez Iran jako forma nacisku nie tylko na Izrael, ale również na Stany Zjednoczone. I tutaj się nie da tego uniknąć. A z drugiej strony Stany Zjednoczone, tak jak powiedziałem, w mojej ocenie nie są w stanie prowadzić jednocześnie działań w kilku obszarach. W związku z tym zawsze lepiej prowadzi się działania w koalicji, bo można wtedy mówić o działaniach sił międzynarodowych i to łatwiej się sprzedaje opinii publicznej. Natomiast samodzielne działania zazwyczaj budzą pewne kontrowersje. A jeszcze wracając do tego pana stwierdzenia, posiadanie możliwości oddziaływania czy dowodzenia właśnie na szczeblu taktycznym siłami lądowymi, powietrznymi i morskimi praktycznie daje, i oczywiście naczelnego dowódcy tych sił, daje Amerykanom możliwość wywierania wpływu i decyzji o tym, kto, kiedy i jakich sił użyje i jakich oni sił w danym momencie użyją.
Rozumiem. To chcę w takim razie pociągnąć temat Polski, mianowicie w Holandii umiejscowione jest dowództwo Sił Połączonych NATO. To jest to trzecie stanowisko obok tych w Virginii i w Neapolu. To stanowisko już było wcześniej pod kuratelą europejską. W tej chwili przewodnictwo na nim sprawują Niemcy. Przewodnictwo to chyba nie jest formalne określenie, tylko umownie tak można powiedzieć, bo
Dowódcą jest generał czterogwiazdkowy, generał niemiecki.
dowódcą jest Niemiec.
Tak.
Tak, według wczorajszych informacji nowym dowódcą ma być Polak. I w tym kontekście pana pułkownika chcę zapytać, czym dokładnie jest to dowództwo Sił Połączonych, jaką ono ma rolę i jak ta decyzja pańskim zdaniem wpływa na pozycję Polski w sojuszu?
Więc tak, żeby troszeczkę wyjaśnić tym, którzy nie są w temacie. W NATO są trzy dowództwa operacyjne. Jedno to jest właśnie JFC Brunssum, drugie to jest JFC Neapol i trzecie to jest dowództwo transformacji Norfolk, Virginia. To są trzy dowództwa na poziomie operacyjnym. Dwa z nich są w Europie, trzecie jest Norfolk, Virginia. Jeżeli chodzi o dowództwa w Europie, czyli JFC Brunssum i JFC Neapol, te dowództwa dzielą pomiędzy siebie teatr europejski. Wszystko, co jest na południu, w sensie Włochy i w dół, znajduje się w rejonie odpowiedzialności JFC Neapol. Natomiast nasz obszar, czyli Europa Zachodnia, czy Europa na północ i Europa Środkowo-Wschodnia, to jest rejon odpowiedzialności JFC Brunssum. Czyli krótko mówiąc, polski oficer kierowałby działaniami połączonych sił NATO na terytorium, na obszarze odpowiedzialności, w którym Polska znajduje się jako członek NATO. Oczywiście jest to do tej pory jedynym oficerem czterogwiazdkowym, który w strukturach NATO zajmował stanowisko zastępcy dowódcy dowództwa transformacji, był pan generał Bieniek. I to był jedyny czterogwiazdkowy oficer, który pełnił służbę w strukturach NATO. Polski oczywiście. Jeżeli chodzi o ten ruch, tą decyzję, która została podjęta, która została ogłoszona, to obecny dowódca JFC Brunssum objął swoje stanowisko w czerwcu 2025 roku, więc najwcześniej ta zmiana na oficera polskiego nastąpi w granicach 3 lat. Czyli mamy przed sobą jeszcze, bo te kadencje są czteroletnie chyba z tego co kojarzę, więc ta kadencja dotrwa, ten pan generał niemiecki na pewno będzie służył pełną kadencję i następnie zostanie wymieniony przez polskiego oficera. Przez kogo to jest oczywiście, można się domyślać, można sobie tworzyć listy, jest kilku generałów, jest generał czterogwiazdkowy, mamy generałów trzygwiazdkowych, którzy oczywiście mogą być kandydatami do objęcia tego stanowiska, ale wydaje mi się, że to jest jeszcze zbyt wcześnie, żeby na razie rozważać kto. Z polskich oficerów, jeżeli chodzi o JFC Brunssum, szefem sztabu w tym dowództwie był pan generał Król. Na stanowisku, to był wtedy na stanowisku generała trzygwiazdkowego. I jest też wymieniany, bo Defense 24 chyba wskazało trzech polskich oficerów, którzy mogą ewentualnie objąć to dowództwo, przejąć dowodzenie od generała niemieckiego. No i wśród nich jest oczywiście generał wymieniany pan generał Wojciechowski, polski przedstawiciel przy kwaterze NATO i Unii Europejskiej. Wymieniany jest również pan generał Król i wymieniany jest pan generał Błazeusz, który jeszcze niedawno dowodził Eurokorpusem, a dzisiaj pełni obowiązki asystenta szefa sztabu. Więc no, to są ci kandydaci wymienieni, ale jak będzie, jest jeszcze kilku innych generałów, których spokojnie można wskazywać do objęcia tego stanowiska, którzy posiadają wiedzę, doświadczenie, no i będą na pewno godnymi reprezentantami państwa polskiego na tym stanowisku.
Rozumiem. A proszę mi i naszym widzom objaśnić, jaka dokładnie jest rola tego połączonego dowództwa w Holandii. To znaczy, oczywiście państwa NATO są zobowiązane do wzajemnej obrony, natomiast armie narodowe nie są pod jakimś jednym spójnym dowództwem, tylko państwa narodowe część swoich armii oddają pod to połączone dowództwo. No i teraz pytanie, jakimi siłami docelowo to dowództwo ma dysponować?
Tak jak pan zaznaczył, panie Maksymilianie, NATO będzie dysponowało tymi siłami, które zostaną mu przekazane przez państwa narodowe. I nowa koncepcja strategiczna i nowe ustalenia poczynione w Madrycie znaczy tak jakby ustalono, uzgodniono, że w ciągu pierwszych 10 dni NATO powinno dysponować około 100 tysiącami żołnierzy. Pomiędzy 10 a 30 dniem NATO powinno dysponować około 200 tysiącami żołnierzy i ostatecznie na poziomie między 30 a 180 dniem NATO powinno dysponować około 500 tysiącami żołnierzy. Takie są założenia. Oczywiście są to siły przekazywane przez państwa narodowe. Te siły będą dedykowane do realizacji zadań w określonych obszarach. Ale i właśnie tu są te dowództwa, o których wspomniałem wcześniej, JFC Brunssum i JFC Neapol, które uzyskają prawdopodobnie, uzyskają te siły, które państwa narodowe skierują. Ale musimy pamiętać również o tym, że NATO dysponuje czymś takim jak siłami odpowiedzi NATO, NATO Response Forces, i te siły są w tak zwanej wysokiej gotowości. One posiadają elementy każdego komponentu i te siły są tak naprawdę w pięciodniowej gotowości do natychmiastowego użycia. To jest 5 dni, to jest w ciągu 5 dni te siły mogą się znaleźć na teatrze, więc i mogą zostać użyte. Ja miałem okazję w roku 2020 uczestniczyć w takim dyżurze i kilkakrotnie weryfikowano naszą zdolność do tego, czy jesteśmy w stanie wydzielić, czy jesteśmy w stanie zrealizować to działanie w określonym czasie i na określony sygnał. Wtedy Polska dowodziła po raz trzeci, po raz drugi, przepraszam, komponentem wojsk specjalnych natowskim i Polska również wystawiała dowództwo komponentu wojsk specjalnych, a polski generał dowodził tymi siłami, był wskazany jako dowódca sił NATO. Mówię o wojskach specjalnych. Więc te siły, oczywiście wszystko zależy od tego, w jaki sposób będziemy w stanie zapewnić dopływ tych sił do realizacji zadań na rzecz NATO. Oczywiście należy oczekiwać, że gdyby doszło do takiej konieczności, no to państwa narodowe, które będą najbardziej zagrożone, będą broniły, będą realizowały artykuł 3, czyli obronę własnej państwowości. Natomiast mam nadzieję, że pozostałe państwa będą realizowały artykuł 4, czyli polityczne wsparcie, i artykuł 5, czyli oczywiście wsparcie jako bezwzględne wsparcie dla sojuszników.
Czy pozycja Polaka jako dowódcy tej struktury, no, z tego co pan pułkownik zakreślił, ma ona jednak duże znaczenie dla obrony wschodniej flanki. Czy ta pozycja oznacza, że Polska, jak rozumiem, będzie miała więcej do powiedzenia, jeżeli chodzi o to, jak wyglądają plany operacyjne i też jak wygląda ich wykonanie? Będziemy mogli to pośrednio kształtować tak, żeby bardziej to odpowiadało naszej percepcji bezpieczeństwa, prawda?
Tak, oczywiście, bo to dowództwo JFC Brunssum odpowiada właśnie za obronę tej, no, za tą naszą część, znaczy za część Europy, w której my się znajdujemy. I w związku z tym ten dowódca będzie miał też możliwość wpływania na decyzje na określonym szczeblu i przedstawiania rozwiązań, które są niezbędne do zapewnienia naszego bezpieczeństwa i naszej suwerenności.
W porządku, to dziękuję bardzo za to objaśnienie. I zmierzając do końca, chciałbym poruszyć trochę inny temat, ale oczywiście również związany z obronnością, z bezpieczeństwem Polski i szerzej Europy. Dzisiaj na Komisji Bezpieczeństwa Narodowego jednym z tematów poruszanych jest program SAFE, czyli Security Act for Europe, program funduszy europejskich na obronność państw członkowskich. Polska ma być największym beneficjentem tego programu i dostać ponad 40 miliardów euro na cele związane z bezpieczeństwem. Proszę powiedzieć, czy pańskim zdaniem tego rodzaju inicjatywa realnie wzmocni nasze bezpieczeństwo?
Uważam, że tak i powinniśmy z niej skorzystać, mimo że to jest kredyt, ale kredyt na pewno niżej oprocentowany niż jakiekolwiek inne pożyczki, które musielibyśmy wziąć po to, żeby zapewnić sobie możliwość rozbudowy polskich sił zbrojnych. Dodatkowym elementem, na który obecne władze kładą szczególny nacisk, jest pozostawienie, czyli wykorzystanie w jak największym stopniu tych środków na rozwój polskiego przemysłu obronnego. To jest w mojej ocenie wartość dodana, dlatego że możemy kupić najnowocześniejszy sprzęt i oczywiście technologicznie na pewno ten sprzęt, który zakupujemy w polskim przemyśle zbrojeniowym, on nie ustępuje w znacznym stopniu temu sprzętowi amerykańskiemu, ale prawda jest taka, że, czy europejskiemu, ale prawda jest taka, że potem do tego sprzętu trzeba zapewnić części zapasowe, części zamienne, trzeba dokupić amunicję, trzeba być w stanie wyprodukować niektóre elementy niemalże natychmiast i nieposiadanie możliwości takiej produkcji czy serwisowania takiego sprzętu u siebie, no niestety w znacznym stopniu obniża potencjał bojowy tego sprzętu i możliwości, które ten sprzęt za sobą niesie, nawet jeżeli jest nowoczesny. Dodatkowo z tego, co ja pamiętam, to część tych środków z programu SAFE ma być dedykowanych na wybudowanie tej tarczy Wschód, więc to są też środki, które praktycznie będziemy mogli wykorzystać natychmiast i będziemy mogli w ten sposób wzmacniać wschodnią flankę NATO, wspierać również, myślę, inicjatywy lokalne. Więc, a myślę, że ilość sprzętu, którą kupujemy poza granicami państwa, jest tak duża, że możemy powiedzieć, że jesteśmy w stanie zadowolić wszystkich potencjalnych kontrahentów, bo kupujemy i amerykański sprzęt, i koreański sprzęt, i teraz kupujemy, czy zakontraktowaliśmy szwedzkie okręty podwodne, więc no, środków, czy liczba tego sprzętu, który kupujemy, ilość tego sprzętu, który kupujemy, jest przepotężna. I dobrze by było, żeby te środki, które są dedykowane z tego programu SAFE, w znacznej części wpływały na rozwój polskiego przemysłu obronnego i innowacyjności tego przemysłu obronnego. Bo to jest dzisiaj kluczowy element. Rozwój sztucznej inteligencji, drony, rozwój różnych systemów walki Począwszy poprzez wszystkie domeny, od domeny kosmicznej do, dzisiaj już się mówi też o domenie kognitywnej, tak? Więc, czyli mamy oficjalnie pięć domen, szósta wchodzi ta kognitywna, jeszcze trzy takie obszary, obszar psychologiczny, ludzki i informacyjny, więc to są wszystkie, ten cały konglomerat musi się spiąć. W mojej ocenie środki, które dostaniemy jako pożyczkę oczywiście, trzeba będzie spłacać, ale tak jak mówię, będzie to na pewno tańsza pożyczka niż jakakolwiek inna, którą musielibyśmy zaciągnąć w poczet na przykład polskich obligacji skarbowych sprzedawanych na rynkach międzynarodowych. Wydaje mi się, że jest to dobry ruch i powinniśmy z tego skorzystać.
I słyszałem taką analogię, że wojna, a zwłaszcza przygotowywanie się do wojny, to nie polega tylko na tym, że strony stają naprzeciwko siebie, wymieniają się ciosami i ten, kto uderzy mocniej, ten wygrywa, tylko to jest o wiele bardziej złożony proces również pod względem ekonomicznym, czyli zarządzania ograniczonymi zasobami. Pan pułkownik tutaj to świetnie podkreślił. No i w tym kontekście Unia Europejska obok NATO również, jak widać, może pełnić pewną rolę w zapewnianiu nam bezpieczeństwa. Dziękuję serdecznie. Moim oraz Państwa gościem był pan pułkownik rezerwy Dariusz Dachowicz, Państwowa Akademia Nauk Stosowanych w Chełmie, współpracownik Układu Sił. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.